Dzień dobry w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w Men of War. E, tak, wróci, wracamy do naszej misji z czołgami. Jak tu widzimy, mamy lekki... Jak tu widzimy, mamy ten... Jak on tu widzi? Czekaj, czy on... Czekajcie, postrzelajmy nim. On tu może? Czemu on tu nie może? Albo on się gibie jakoś dziwnie. On się jakoś dziwnie gibie, bo kazał komuś naprawić. A, umarł jakiś. Okej. Ktoś umarł, potrzebny mi jakiś człowiek. Ktoś jest? Chętny? Hmm? Może ty jesteś moim chętnym. Nie wiem, nie widziałem człowieka przez chwilę. To niech tutaj wejdzie pomocnik. Pyk. A tu będzie, bo tu są cztery osoby, jeżeli dobrze. Załoga czteroosobowa, ile jest trzy osoby, to będzie trzecia. No, przyciszone jest, żeby nie było za głośno. Ale też, żeby nie było jakoś... Um, wziąłbym... Nie wiem czemu, ale chciałbym wziąć ten czołg. Taki po prostu dla ochrony. Ale bym wziął ten, ten, ten. Wiem, że to nie czołgi, ale ja tu sobie chcę ogarnąć. Wziąłbym też w sumie S U osiemdziesiąt pięć. No to nie jest tak. Może nie jest taki. Ten. Moc chyba ma dobrą, jeżeli dobrze pamiętam. Jego moc jest duża, ale za to, jak to powiedzieć, skrętność tego pojazdu jest niestety zbyt, trochę fatalna. Ej, wziąłbym go tutaj, co nie taki o. A nie, bo by nie mógł strzelać. Trzeba tu znajdować dobre pozycje, na serio. O, na przykład tu weźmy, żeby był. Albo nie, tutaj, o. Tu pasuje. A ten czołg, nie wiem, na jakieś tam bronie z tyłu.
Czekajcie, nie wiem czemu, ale coś mi tam wciska. O, jesteśmy. Zaraz sprawdzę, czy wszystko się nagrywa. Tak, wszystko się nagrywa. I nawet nie wiem, czy by nie podgłosić, bo nawet... O, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt i nawet dobrze słychać. No, się wyceluje. Pyk. A i jest. E, więc tak, trzeba tu poustalać, co tutaj, o. Panie, odłącz się. Tego tutaj ukryjmy. Takiego trochę samobójczego, ale okej. Takiego na razie zrobimy tylko. I bym jeszcze tutaj poukładał jedenastki, tylko jakby to wyglądało. Może tu? Nie wiem, czy to tak nawet. Ale dobrze, jesteśmy, mamy ten pojazd. Malutki taki do transportu głównie tylko. Użyjmy go jak taka nasza tarcza. Położymy ją tu na razie. Później ją będziemy sobie tam... A, ten jest kompletnie zepsuty. Co to i... Co to za jakaś armia? Trzeba tu podejść szybko, ogarniać ich. Ogarniać tych e... Niemców. Trzeba to ogarnąć. O, tutaj. I pyk zniszczony. Panzer, e, Kamp, e, w, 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 niemieckie, trudne niemieckie nazwy. O. To same, tylko to jest G. Nie, to nie jest to samo, bo to jest G. To jest J i to jest trzy, to jest... Widać, że się różnią. Nie tylko po innym modyfikacji. Skubany, czemu nie strzelasz? Czemu nie strzelasz? To jest... Strzelaj! Nie! Jesteśmy... Niech ktoś go naprawi, jest tylko trzy... Dwie osoby są w tym czołgu. Dobrze, teraz jedna osoba, super. Zaraz tego czołgu nie będzie. A no serio, tak z chęci bym wyszedł i patrz.
Czekajcie, tutaj wyślę kilku ludzi. E, ich wyślę i ich. Niech chronią ich, bo to na serio, to, to, tutaj się pozabijają bardzo mocno. No, trzeba zrobić tu mobilizację i sprzątanie. Serio ci się skończyły naboje, to weź może inny pistolet, jeżeli tak ci się szybko kończą.
Resources. Use them wisely. Prepare for the next enemy attack wave.
Może oprócz tego, ale to byś mógł odłożyć. To byś mógł, to byś mógł wziąć, o, na przykład granat, apteczki, jakiś taki zestaw, no, coś do naprawiania, żebyś mógł. Nie wiem, dynamit, jeżeli byś chciał. A jeżeli karabin nie masz, to słuchaj, no to zaraz ci coś znajdziemy. Czekaj, już się tu znajdzie. A tutaj na przykład masz, tylko żebyś nie zginął, jesteśmy moim y, najlepszym tutaj na razie człowiekiem. No super. No nic takiego. Super. Ja bym sprawdził tutaj, bo idealnie w rządku, idealnie na takie coś by mogło pójść. Szybko idź po to. Jesteś bardziej na widoku i bardziej mogę cię zobaczyć. Elkit, dawaj. Nie ma nic. Nie ma nic. Nie gadaj, że nigdzie nie będzie nic. Nie ma nic, super. Jak się ucieszyłem. Dojście tu. Tak, dokładnie tutaj będzie bardzo trudne, bo tu powinien być, bo tu, tutaj można chyba nawet wejść. Nie, nie można. Trzeba byłoby to naprawić. O, tu leży broń. Co jest nie tak? No. Jak się tu broń można... Jakoś broń można tu było brać. Nie pamiętam którym. Opcja ataku? Weź. Weź ten pistolet. No i chodź tu, bo chcę zobaczyć twoje uzbrojenie. No nie masz za dużo amunicji. To teraz trzeba się wycofać i przyjść tutaj.
Czy ominiesz ich? Zobaczymy. Ten czołg się wywalił i nic nie robi. Ulany jakiś. Nie, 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 nie. Mój tajny od-, mój oddział. Oddział. Nie! Ani się waście. Ani się waście. Nie! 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 Nie, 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 nie. Nie! Jeśli oni by to zrobili, to ja nie wiem, co bym zrobił. Z nimi. Czemu tak? Dlaczego inaczej nie mogą? O. Ustawcie się tam, o. Połóżcie się. O. I jesteście super ekipą. Udało ci się? No to wejdź. Zobaczymy, czy się udało. Hmm, a nie ma. Musiała pa patrzcie, jak trzeba robić. To ten czołg idzie na straty, wiecie? Trzeba się go pozbyć. Mm, i idzie na nowy, idzie później się wymieni. Pierw zróbmy coś fajnego. A, nie może, musiałby... Okej. <clears throat> Takie skomplikowanie. A to dzień dobry. Jak... Pani, jak to panu się nie zniszczył niemiecki czołg? Wiecie co, ja tam podjadę pod niego, wiecie? Ja tu zaraz w niego wjadę i tyle będzie. O. Dzień dobry. To ja... Yy... No i po tobie. O ja cię, od tyłu, od tyłu, od tyłu. A w sumie i tak to idzie na straty, to możecie go nawet zniszczyć. Ale nawet fajnie się nim grał. Fajne miał miejsce, tylko że co chwilę obrywał. Czy fajne miejsce, co chwilę obrywał, no. Ej, to był niemiecki, szkoda, że nie zrobiliśmy tylko ich, tylko zniszczyliśmy cały, to byśmy mieli takie super działko. Aby im szkoda na...
Ewakuacja! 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 Ewakuacja. Super! Super ewakuacja. Klas, klas, klas. Aha, czyli ten strzelał. A naprawił się! A no, zapomniałem, nie zauważyłem. A, miał tutaj. A no tak, w sumie naprawił się. Dobrze, weźmy tutaj pełny magazyn. Każdy nabój się liczy. A te mi są niepotrzebne w sumie. Patrzę. To wyrzucić, to wyrzucić, to wyrzucić, to wyrzucić. A, jeżeli chcę, to może być za trzydzieści. Najlepsza pozycja, ile masz amunicji? No, mnóstwo, no to będzie. E, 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 e. E, e, ej. Za blisko. Co to ma być? Nie ma to jak wywrócić swój czołg. Tu jest za mocno, tu za mocno się, tu za mocno się porobiło. Gdzie jest to? Serio tu bardzo obra-, oberwaliście? No w sumie co się dziwić. E, tak.
You additional resources.
Potrzebuję chyba piechoty. E, tu potrzebuję... Tu potrzebuję czołgu. To będzie... No może być ten i ten. A ten to będzie tam. Taki zapasowy. Mały. O nie! Nie, tylko niech nie zginie. I tak to pewnie zginie, ale w jakimś czasie. Nie umieraj. Nie, tylko nie. Tylko nie ty. No, byłeś taki fajny. Nie umieraj. To chyba jego koniec. E, umarł bardzo pięknie. Był odważny. <laughs> No patrzcie. Nie. Zginął. Nie. Ale dobrze, ale chociaż mamy ich. Dlaczego tamten zginął? Dlaczego? On był taki fajny. Bardzo dobrze, bardzo dobrze bronił, jak na jednego człowieka. Nie pamiętam nawet, skąd on się tu znalazł. Co się musiało, co się tam stanęło, że tak się, że on tam był.
I zróbmy pozycję na przykład tu. O, taką tajną pozycję y, naszej policji, <clears throat> znaczy naszej armii. Znaczy w sumie specjalnie chciałem powiedzieć policji, tylko że teraz sobie tak pomyślałem, hmm, gdzie tu policja niby? Może coś śmiesznego bym w czasie wymyślił. Ale na razie nie. O, jak to zasuwa, patrzcie. Niu. I drzewa wszystkie, pam. I patrzcie, jak to zasuwa. Um. Ale szybko. Ona dobra pozycja do schorowa-, do schowania się, schronienia się. Dobrze, zobaczmy, ile mamy już nagranego. piętnaście minut. No to słuchajcie. Yy, dwadzieścia minut i kończymy. Nie wiem, czy przypadkiem nie przy ostatniej. Ale też przy ostatniej nie będzie. To nie będzie taka ostatnia. Ponieważ... Ponieważ to nie jest ostatnia. A zaraz, ja stąd coś chciałem zrobić. A, chciałem ich tu. A też pomyślałem, że można ich też tu, patrzcie, o. Po boku dać. Takich, takich ukrytych bardzo. E, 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 bo zaraz pod, wejdziesz pod jego koła. Dobrze, co my tu mamy? A ich chciałem, tylko po co ich ja chciałem? Już zapomniałem nawet. Czekajcie, coś tu... A, miałem tak, chciałem murek tu wybudować. Przygotuj osłonę. Kto mi tu dzwoni podczas nagrania? Przepraszam, nie mogę. Yy, czekajcie. Okej. Okay. Jak tu zrobić obronę? Czekajcie, ja bym tu chciał zrobić osłonę. Nie tu! Oj, tu jest dobra pozycja do zrobienia obrony. No i tu rób. Nie, może nie tak, o. Na przykład... O, i tak jest najlepiej, no. A ty? Nie wiem, tutaj widzimy, że dużo obrywamy. Znaczy, tu jest największe skupisko tych e, jeżdżących, ruszających ludzi. A, super. Super. Hehe. Już zniszczyli naszą pozycję dobrą. A już chciałem powiedzieć, że dobra pozycja, bardzo dobra. Jednak się myliłem. Zaraz.
O ja cię. O ja cię, teraz po tej stronie się zebrali. E, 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 co tak śmiga? Co w zakręty tutaj wchodzi? Coś tutaj w zakręty weszło, wchodzi. Dobrze, trzeba tam wjechać. E, niestety misja, e, misja, e, to koniec z tobą jedzie. E, to ma, to jest misja taka, żeby go obronić nasz punkt. No szybko. Szybko. Zasuwaj. Jesteś małym samochodzikiem. Taki, tak będę na ciebie mówił. Jesteśmy traktor. To jest traktor? Traktor T dwadzieścia. Kosmo. Kos. Komsomels. Co? To jest, to jest traktor? No w sumie to się dziwić na e, ruskich. Ruscy nie mieli wtedy zbyt dobrego e, tutaj przygotowania na wojnę. A, utknąłem. Super. A, ja na was. Ta, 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 ta. Nie, już jest po was. Nie zniszczycie mnie. A, wjeżdżam w was. Będę was ostrzeliwał. Nie ma tak. Strzel tylko, a ty też zginiesz. I to jest dobre, bo jesteśmy w środku. A skubany uciekł. Czekajcie. Może przed końcem. No zniszczyć. Zniszczyć. Zniszczyć mu chociaż... Tak! Zniszczono! Od tyłu trzeba go zajechać. Dobrze. Teraz z ukrycia się wyławia. A, już nie trzeba, okej. Aha! Zabiłem kogoś. Nie, nie zabiłem. Dobrze, to na tyle w dzisiejszym.